Hejka, jeżeli jesteś nowy na tym kanale, zostaw suba, a jeżeli jeszcze nie masz suba, to zmień to. Nie przedłużam, zapraszam powiadania. Hejka widzowie, to ja Lena, jestem samotna, nie mam nikogo, po prostu nikogo. Lider nie chce mnie wpuścić w ogóle do domu, nie wiem dlaczego, bo zrobiłam mu coś chyba, ale nie wiem tak aktualnie, bo ja ogólnie tutaj jestem samotna. No, dopiero się przeprowadziłam do tego miasta i patrzcie, mieszkam w takim domu, ktoś mi dał w ogóle jakieś pieniądze. Kto to ci nie wiem. Więc patrzcie, no widzicie, nie stać mnie na nic. Odłożę sobie te pieniążki, no. Powiem wam, ciężko jest płacić, jak ma się taki domek. A lodówki to w ogóle nie ma, muszę zamawiać pizzerię. Normalnie tak, że... No. Więc zamówię teraz pizzę. Czekajcie. Halo, pizzeria? Chciałabym zamówić pizzę. Tak, dobrze, to do widzenia. Okej. Dobrze. Minuta minęła, a pizza się zjawiła. O, czekajcie, ktoś mi puka do drzwi, to chyba moja pizza. Halo, dzień dobry. Dzień dobry, to ja zamawiałam pizzę, tak, dzień dobry. Dzień dobry, to pani wzywała pizzę, tak? Tak, to ja. To da mi pani tą pizzę? Bo już jestem dosyć głodna, więc nie mam lodówki. Nie mam nic w ogóle, sobie wybrałam taki domek. Jasne, rozumiem sytuację, już pani daje. Oto pani pizza. Dziękuję bardzo, że pani mi dostarczyła pizzę. Do widzenia. Okej, jak widzicie, tutaj już dostawca poszedł pizzy. No, więc po prostu, nie wiem, odsłonię sobie może te rolety i zjem pizzę. Więc za chwilę do was wracam. Szybko zjem tą pizzę. 3 minuty. 5 minut później. Już ani kawałka nie zostało.
Okej, słuchajcie, zjadłam całą pizzę, więc także. No, a teraz może się wybiera na spacer, więc za chwilę się widzimy. Wraca ze spaceru. Okej, słuchajcie, już jestem pod domem. Okej, myślę, że w tym miejscu będziemy kończyć, więc uwaga, bye!